Włosy kobiety przed fryzjerem, po fryzjerze, a kobieta i tak jest bardzo zadowolona z efektu. Usługa trwała 3,5 godziny i kosztowała 1090 zł. Mniej więcej to jest taka sama różnica jak ja przed obcięciem i po. Z tym, że to trwa 5 minut, a koszt jest to jednorazowy koszt zakupu maszynki do włosów, no i czas poświęcony oraz prąd. Ale to groszowe sprawy. A teraz serio pytanie do kobiet. Czy te ceny za fryzjera damskiego, za strzyżenie, malowanie to nie są jakieś z kosmosu? No i wy ile średnio dajecie za takie strzyżenie i koloryzację? Pewnie to też dużo zależy od miejsca i też od miasta, bo wiadomo, że w większych miastach ta usługa będzie droższa, a w mniejszych tańsza. Muszę się zapytać żony.